Dzień dobry. Mamy pierwsze dni jesienne. Będzie się pogłębiała taka sytuacja, że słońca będzie coraz mniej, a dni będą coraz krótsze. I w związku z tym chciałam zaproponować podejście do tej sprawy, czyli zmianę nastawienia. Nazwałam tą zmianę nastawienia z słońcem w herbie. Słońcem w herbie. Bez względu na to, czy to słońce jest, czy ono świeci, czy ono nie świeci, <clears throat> ty możesz mieć ją w herbie i możesz się tak nastawić. Jeżeli się obudzisz rano i nastawiasz siebie ze słońcem w herbie, to mówisz, będę miała udany dzień lub będę miał udany dzień. Będę miała lub będę miał przyjemny dzień. Będę miała lub będę miał przyjemne kontakty. Jeżeli wybierasz się do urzędu, to ze słońcem w herbie nastawiasz się, jak oni mnie tam przywitają chętnie i przyjaźnie, jak oni mnie tam serdecznie obsłużą, że naprawdę będzie mi bardzo przyjemnie. Jeżeli masz się spotkać ze znajomymi, nastaw się ze słońcem w herbie. W podobny sposób. To spotkanie będzie jednym z przyjemniejszych, jakie do tej pory miało miejsce. A jeżeli masz się spotkać z szefem, to tym bardziej przed wejściem, przed spotkaniem, przed kontaktem nastaw się ze słońcem w herbie. To będzie bardzo przyjemny kontakt, to będzie bardzo twórcza rozmowa, to będzie bardzo korzystne dla mnie. To będzie bardzo korzystne dla mnie. Ze słońcem w herbie tak się nastawiasz. Czy dobrze mnie rozumiesz, że jakość naszego życia zależy od naszego nastawienia i bez względu na to, jak cię nauczono być przygnębionym, zmartwionym albo e, jeszcze nie wiem co tam, ty możesz to zmienić właśnie w taki sposób. Nastawieniem. I to nastawieniem od rana. Rozumiesz, jakie to jest ważne? Wstaję rano i wstaję lewą nogą. Super, lewa noga jest od chodzenia drogami szczęścia. A wstaję prawą nogą. Prawa noga jest od chodzenia drogami sukcesu. Jedno dobre i drugie znakomite. Ja ci opowiadam w tej chwili przy okazji o duchowości ciała.
Ale takie nastawienie właśnie powoduje, że będziesz mieć zawsze w splocie słonecznym radość, ani już nie mówiąc o tym, jak się serce będzie cieszyć i jak ci będzie miło. Czego tobie i sobie życzę każdego jesiennego dnia, każdego zimowego dnia, każdego wiosennego dnia i każdego letniego dnia. Bardzo dziękuję.